Szczęść Boże, dzisiaj polowo recenzyjŏ maszketōw na grilla. Cześć, Dawid.
Dzień dobry.
To sōm dzisiej z polowych maszketōw. Mōmy sam z firmy, jaka to była firma? Baron? Baroni?
Baroni.
Baroni, hamburger Pieroni, hamburger drobiowy, klasyczny.
Pieroni.
Mōmy tyż Żymły, wieprzek tu jeszcze słychać.
Chopie, wieprzka.
Mōmy jakiś tam ser bez nazwy, żymły ze śmigłym kajzerki i generalnie to dzisiej bydzie spożywane. I Dawidzie, jak myślisz, które jadło by... O, tu już przygotowania pierwsze.
Prosto z grilla.
Pierwsze do grilla, oczywiście reklama nie kłamała, faktycznie sōm prosto z grilla.
Ciepłe sōm, ciepłe sōm, prosto z pieca.
Tak, i teraz... O, <laughs> Ja?
Ło, pierōn. Ale ja go uratuja. Patrz.
Uwaga, akcja ratunkowo.
Łoculinges.
No, Opie, gibko, Feuermann.
nie. Kurwa.
No,
nie dōm rady. Dobra. To, ej, ale widziałeś ty? Ej, ale to nie jest śmieszne. Zobacz co to, jak to sie długo pali, jak podpałka do grilla.
Fu.
Ej, fuj, to aż śmierdzi. Maszketne, ja?
Ja. Dawidzie, co mogesz pedzieć ô jakości owej trzody?
Wieprzek, nie pieprz wieprzka, nie wiym, jak to szło, ale ci powiym, że tak. Sam mōmy harboły, ône sam już sōm takie trocha, no, Krumfleki.
krumfleki.
Tu mōmy wieprzka. Jak widzicie, tyn wieprzek jeszcze ôn już se wylez sam.
<laughs> Cały łazi.
Cały łazi, sam mōmy żymły.
Ja.
Mōmy kejza fajno.
Kejza.
To już Mikołaj, mie nie kręćcie, bo już sie sam daja zaroz.
Ja.
Wdupia w tego grilla i tyle go zostanie.
Ed invece del fandango una marcia per